Mm, niebywały bukiet. Łagodne rozwinięcie i zaskakujący finisz. Nie sądzisz?
Niespecjalnie znam się na winach.
No to najwyższa pora, byś zaczął się znać. W końcu winnica Corvo Bianco należy do ciebie. A tak na marginesie, zostawiłem dla ciebie prezent w twoim nowym domu, na szafce, obok łóżka.
Mm, dziękuję. A co to takiego?
Drobiazg. Sądzę, że może ci się przydać do pozyskiwania mutagenów. Zastanawiałeś się w ogóle, co zrobisz z faktem posiadania winnicy? Odwiesisz miecze na kołek i poświęcisz się pielęgnacji winorośli?
A, sam jeszcze nie wiem. Może kiedyś skusi mnie żywot poczciwego plantatora. A może, kto wie, będę wolał wiedźmiński szlak i patrzenie nocą w gwiazdy nad traktem w towarzystwie potworów?
O, powiało poezją, co oczywiście przywodzi na myśl Jaskra. A pamiętasz, jak siedzieliśmy kiedyś całkiem niedaleko stąd, schowani w jaskini, a wokoło szalała śnieżna zamieć?
Jak mógłbym zapomnieć? Ruszaliśmy wtedy ratować Ciri z łap Vilgefortza.
Tak, choć akurat epizodu z Vilgefortzem nie wspominam najlepiej. A z tego, co pamiętam, to i nasz poprzedni pobyt w Beauclair był, rzekłbym, spokojniejszy.
Wtedy wydawało nam się, że to takie księstewko z bajki, w którym jedynym problemem jest nie dość duża piwniczka na wino.
Pozory, Geralt. Pozory zwyczajem mamunów i Dopplerów mylą. A właśnie, nigdy nie powiedziałeś, co właściwie stało się z Vilgefortzem.
Zabiłem go, ale przyznaję, nie było łatwo. Wiesz już, dokąd zamierzasz odjechać?
Dystans ma duże znaczenie. Myślałem o południu.
Nilfgaard?
A czemu nie? Nilfgaardczycy to nowoczesne społeczeństwo. Nikt już tam nie wierzy w wampiry. To może być bardzo przydatne dla zachowania incognito.
Hmm, ciekawy punkt widzenia.
A, nie chce mi się teraz nigdzie ruszać. Posiedźmy tu jeszcze trochę, druhu.
Posiedźmy, przyjacielu, posiedźmy. Byliśmy świadkami, a niejednokrotnie sprawcami rzeczy ważnych, doniosłych. Po tym wszystkim <laughs> chyba należy nam się odrobina wytchnienia.
Tak. Należy.